PolterTV. Najlepsza telewizja fantastyczna w internecie.
Witajcie w kolejnym zrzucie ekranu.
There are men who struggle against destiny,
Na początek coś dla pań. BioWare ogłosiło na swoim kanale w serwisie Twitter, że w ich najnowszej produkcji, drugiej części Dragon Age, będzie możliwość zagrania również damską wersją głównego bohatera.
only to have it swallowed. And there are men who embrace destiny.
W serwisie IGN pojawił się gameplay prezentujący walkę w Shogun 2 Total War. Na polu bitwy stanęły dwa rody japońskie, a dodatkowego klimatu dodała ulewa, w której odbyło się starcie. To, co zobaczyliśmy, napawa niesamowitym optymizmem co do jakości gry, ale też czekają nas wydatki na nowy sprzęt.
Make sure that if you're a Gothic fan, you're going to recognize the game because it's in the series.
Mamy dobrą wiadomość dla fanów serii Gothic.
But because Gothic hasn't been so popular in North America, we wanted to make sure that if you're not a fan or if you haven't played it before, it's fresh for you as well.
Spellbound, czyli twórca czwartej odsłony gry, zapowiedziało, że 24 września w sieci pojawiło się demo ich najnowszej produkcji.
So we've got an action RPG here.
Równocześnie wersja demonstracyjna pojawi się na łamach Xbox Live.
Lots and lots and lots of quests.
Premiera tytułu planowana jest na 12 października.
We're looking at somewhere between 30 hours of gameplay and up to 50 and 80.
Ostatnimi czasy na naszym kanale YouTube pojawił się nowy materiał prezentujący premiery growe z sierpnia i września. Warto zobaczyć, jakie tytuły się pojawiły lub dopiero zawitają na półki sklepowe. Ponadto na serwisie gry polter.pl pojawiły się recenzje gier Whispered World oraz Kurs Wyspa Skarbów, obie autorstwa Artura Vermina Tojzy. Zapraszamy do udziału w naszym najnowszym konkursie SMS-owym. Tym razem można wygrać grę King's Bounty Nowe Światy.
PolterTV. Najlepsza telewizja fantastyczna w internecie.